W Tworkowie odbył się koncert kolęd i pastorałek. Zasady bezpiecznego korzystania z zamarzniętych oczek wodnych. Oferta Raciborskiego Centrum Kultury na ferie zimowe. Środa, 17 stycznia. Jolanta Zubko-Buk, witam Państwa i zapraszam na wydanie Wiadomości Raciborskich. Po raz 19 w gminie Krzyżanowice został zorganizowany gminny przegląd kolęd i pastorałek Święta z kolędą. W minioną niedzielę odbył się koncert laureatów. W pięknym, barokowym kościele pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła w Tworkowie odbył się koncert laureatów przeglądu kolęd i pastorałek zorganizowany po raz 19 przez Urząd Gminy w Krzyżanowicach, Gminny Ośrodek Kultury w Krzyżanowicach oraz parafię w Tworkowie. Wierni widzowie i laureaci przeglądu w skupieniu i ciszy wyczekiwali na godzinę 14. O tej porze właśnie gospodarz świątyni ksiądz proboszcz Piotr Tkocz przywitał wszystkich laureatów i gości, wyrażając ogromną wdzięczność za udział w tym magicznym bożonarodzeniowym kolędowaniu. Słowa podziękowania złożył też wójt gminy Krzyżanowice Grzegorz Utracki. Tuż potem dyrektorka Gminnego Ośrodka Kultury Sabina Ciuraszkiewicz dokonała uroczystego otwarcia.
Tym razem również przegląd cieszył się ogromnym zainteresowaniem, wpisał się już po prostu w naszą przestrzeń kulturalną gminy Krzyżanowice. Jakie hasło? Po prostu kolendy, pastorałki, piosenki świąteczne i polskie, i niemieckie, bo chodzi o pokazanie naszej kultury. Weihnachten mit Weihnachtsliedern, święta z kolendą, to jest tytuł tego przeglądu.
Konkurs odbywał się tradycyjnie w kilku kategoriach. Dzieci w kategoriach wiekowej 1-3 i 4-8 oraz dorośli. Nadesłano blisko 40 zgłoszeń. Wystąpili głównie soliści, duety i tria wokalne, a także instrumentaliści.
Jury jak co roku zwraca uwagę przede wszystkim na ogólny wyraz artystyczny, na to, w jaki sposób dzieci śpiewają, jaki mają poziom, ale też jak pięknie się prezentują. Generalnie oceniana jest całość. Nasze jury składa się, co roku składało się z dwóch jurorów. Była to pani Zuzanna Ortmans, która również w tym roku z nami była. Był pan Jan Goldman, chyba znany w raciborskim środowisku. No i pokusiliśmy o to, aby zaprosić nowego jurora, przedstawiciela młodzieży, Błażeja Klimaszka, który był również uczestnikiem Szansy na sukces, a jest mieszkańcem Tworkowa.
Zaśpiewajmy pastorałkę od serca do ucha, gdy za oknem biała śniegu poducha, poducha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy bierze, zobaczyć maluch Malucha. Już Pan Jezus w żłobie leży, na wyścigi każdy bierze zobaczyć malucha, malucha.
Poziom przeglądu był bardzo wysoki, tak stwierdziło jury. Sabina Ciuraszkiewicz dodała, że sam przegląd jest poziomem koncertowym.
Sei gegrüßt, lieber Nikolaus, lieber Lies von Haus zu Haus. Alle Kinder lieben dich, warten schon und freuen sich. Kannst du Dank aber haben aus. Dankeschön, Dankeschön, lieber Nikolaus.
Laureaci tradycyjnie zostali obdarowani dyplomami i aniołkami, które wręczył wójt gminy Grzegorz Utracki.
Tegoroczna nagroda została wzbogacona o warsztaty wokalne. Każdy laureat przeglądu mógł wziąć udział w warsztatach, które prowadził właśnie Błażej Klimaszka. Odbywały się one między świętami, w takim dość intensywnym okresie, natomiast wszyscy uczestnicy byli zachwyceni, zadowoleni i na pewno podszlifowali swój warsztat.
Wszyscy biorący udział w przeglądzie jednogłośnie stwierdzili, że nie nagrody są ważne, a atmosfera i wzajemna współpraca.
Dzisiaj zaśpiewam piosenkę pod tytułem Schneeflöckchen.
A o czym jest ta piosenka?
O płatku śniegu.
W tym przeglądzie nie biorę pierwszy raz udziału. W poprzednich latach też już brałam udział i na pewno nie skończę brać udziału w tym przeglądzie, bo bardzo mi się podoba występować i no, lubię to robić.
Jak już wspomnieliśmy, do przeglądu dołączyli dorośli, którzy wyjątkowo przeżywali zarówno rywalizację, jak i koncert laureatów.
Bardzo mi się podoba właśnie taka inicjatywa. Jest to coś pięknego i na pewno nie skończę, dopóki mi się starczy.
Jaki dzisiaj repertuar i co w pani repertuarze najbardziej pani lubi?
Pastorałki uwielbiam. Ostatnio była Maleńka Miłość Eleni, a w tym roku śpiewam Blue Cafe Święta w nas. Także myślę, że nastrój będzie naprawdę super. Gdy znowu tyle serc połączy się i niech ożyje w nas świąteczny blask, kiedy pada śnieg, z aniołami w tle kolędować chcesz. Wow, święta w nas, wow, wow, ty i ja.
Zadowolenia z kolędowego koncertu laureatów nie ukrywał wójt gminy Krzyżanowice Grzegorz Utracki, dodajmy pomysłodawca przeglądu kolęd i pastorałek.
Generalnie się cieszę, że 20 lat temu, kiedy powstał w mojej głowie gdzieś tam pomysł takiego festiwalu kolęd, pastorałek, żeby popularyzować kolędy, pastorałki wśród dzieci i młodzieży. Okazało się, że teraz już i dorosłych. No, przetrwał ten pomysł, rozwija się ten przegląd i te koncerty galowe laureatów niezmiennie tutaj w kościele parafialnym w Tworkowie.
Korzystamy z gościnności parafii i proboszcza i cieszę się, że on się cieszy takim powodzeniem i ciągle nowi artyści pojawiają się, teraz już i starsi. Myślę, że to jest dobra taka szkoła i taka tradycja kolęd na Śląsku i wpajamy to dzieciom, młodzieży i dorosłym, żeby ta tradycja nie zaginęła.
Jak dodał Grzegorz Utracki, tradycyjne kolędowanie wpisało się w kalendarz gminy i z roku na rok przyciąga coraz więcej chętnych. Jest to ważne dla mieszkańców, ale też dla młodego pokolenia, które kultywuje pamięć i historię swoich przodków.
Maleńki Jezu, przychodzisz zbawić świat, bo na nim ciągle tak wiele jeszcze zła. Maleńki Jezu, zostań tu, zamieszkaj w każdym z nas. Niech w naszych sercach żyje Bóg na zawsze, w każdy czas.
Zbliżają się ferie zimowe. Szukając rozrywki, dzieci chętnie spędzają czas na zamarzniętych akwenach wodnych. W przygotowanym materiale przedstawimy Państwu kilka zasad bezpiecznego poruszania się po lodzie. Zamarznięte stawy, jeziora i rzeki zawsze są niebezpieczne. Niefrasobliwość dorosłych oraz pozostawione dzieci bez opieki zbiera co roku śmiertelne żniwo. Mimo ostrzeżeń służb ratunkowych co roku pod lodem ginie kilkanaście osób, informuje Państwowa Straż Pożarna. W związku ze zbliżającymi się feriami przypominamy zasady bezpieczeństwa.
Utrzymuje się mróz, cieki nasze wodne zamarzają i dużo wyrobisk pożwirowych, które również znajdują się na terenie naszego powiatu raciborskiego. Musimy na to zwrócić uwagę, ponieważ jest to bardzo zdradliwa sytuacja, kiedy na taki lód wejdziemy, a on się pod nami załamie. Nigdy nie jesteśmy w stanie bezpiecznie ocenić, czy możemy na tym lodzie przebywać, czy nie. Więc tutaj przede wszystkim zalecamy, aby korzystać z obiektów, które są do tego przygotowane i przede wszystkim nadzorowane. Nie wchodzić na właśnie cieki wodne, nie wchodzić na wyrobiska, zbiorniki wodne, które nie wiemy, w jakim są stanie.
Jak dodaje kapitan Wyrba, jeśli już do takiej sytuacji dojdzie, należy przede wszystkim zachować spokój.
W pierwszej kolejności głośno wołać o pomoc. Musimy oszczędzać siły, ponieważ już kilka minut przebywając w tak zimnej wodzie dochodzi do wychłodzenia organizmu.
Opadamy z sił, a wydostanie się na lód to jest bardzo trudna sprawa.
W przypadku, gdy jesteśmy świadkami takiego zdarzenia i widzimy, że ktoś wpadł do wody, to najpierw musimy zadbać o własne bezpieczeństwo, a następnie udzielać pomocy poszkodowanemu.
Na początek w pierwszej kolejności wezwijmy służby ratunkowe, ewentualnie dalej możemy rozpoznać, zastanowić się pod kątem udzielenia pomocy tej osobie, znaleźć jakąś długą, grubą gałąź, czy użyć szalika, w jakikolwiek sposób sanki podać, jakiś element, który mógłby pomóc tej osobie wydostać się czy to na lód, czy to na brzeg. Jeżeli nie zastanowimy się nad swoim bezpieczeństwem i wejdziemy na lód, to tak samo jak ta osoba wcześniej możemy znaleźć się w wodzie i tylko pogorszymy sytuację i tylko więcej osób będzie wymagało udzielenia pomocy.
Państwowa Straż Pożarna w ramach prewencji prowadzi różne kampanie społeczne. Jedną z nich jest pomoc przy organizacji np. ślizgawki osiedlowej.
Jeżeli jest do tego sprzyjająca aura, utrzymuje się mróz, możemy pomóc stworzyć takie lodowisko, gdzieś wylać wodę w miejscu do tego powiedzmy wstępnie przeznaczonym, gdzie dzieci w bezpieczny sposób mogą z tego później korzystać. Obiekty, instytucje, zarządcy mogą do nas się zgłaszać bezpośrednio do Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Raciborzu, telefonicznie bądź osobiście. Tutaj umówimy dogodny termin, miejsce tego, jeżeli wszystko będzie przygotowane, strażacy przyjadą i pomogą w stworzeniu tego lodowiska.
Jak już wspominaliśmy, strażacy prowadzą zimowe ćwiczenia prewencyjne. Najbliższe odbędą się już w piątek na żwirowni w godzinach porannych.
Również strażacy, korzystając z tej aury zimowej, która się utrzymuje, mamy zamarznięte zbiorniki wodne w Raciborzu na Ostrogu. Strażacy prowadzą ćwiczenia w tym tygodniu z ratownictwa lodowego, z wydobywania właśnie osób, które wpadły do wody. Takie ćwiczenia przeprowadzamy.
Wszelkie zasady bezpiecznego korzystania z zamarzniętych oczek wodnych znajdziecie Państwo na stronach Komendy Głównej Państwowej Straży Pożarnej oraz na facebookowym profilu Powiatowej Komendy Państwowej Straży Pożarnej w Raciborzu. Raciborskie Centrum Kultury serdecznie zaprasza na zajęcia i warsztaty dla dzieci w ramach akcji Zima w Mieście 2024. Jak co roku dla każdego coś fajnego, zapewnia raciborski RCK. W tym sezonie Raciborskie Centrum Kultury tradycyjnie zadbało o dzieci i młodzież z naszego regionu. Jest sporo propozycji stałych, ale też i nowości.
Już w pierwszy dzień ferii, 29 stycznia, rozpoczynamy wycieczką do sztolni Królowa Eliza w Zabrzu.
I tam czeka na nas zimowa szkoła Magia z warsztatami tworzenia świec żelowych.
Tradycyjnie nie zabraknie zajęć z malarstwa, ceramiki i rzeźby, a także warsztatów tanecznych.
W kolejnych dniach, w pierwszym tygodniu ferii, jak co roku, dużym zainteresowaniem cieszą się warsztaty taneczne, które poprowadzą instruktorki zespołu tanecznego Skaza, warsztaty rzeźby z Katarzyną Barą-Rogulą oraz warsztaty malarstwa z Maksem Rogulą.
W kolejnym tygodniu pracownicy Raciborskiego Centrum Kultury zapraszają na równie interesujące zajęcia teatralne i z rękodzieła.
W drugim tygodniu czekają na nas warsztaty teatralne i tworzenie masek z Izą Karwot. W Świetlicy w Brzeziu zapraszamy na warsztaty ceramiki i tworzenia makatek z Agnieszką Patalong. Natomiast w drugim tygodniu Judyta Gabryś zaprasza nas na warsztaty rękodzielnicze Kreatywnia. Z kolei w Domu Kultury Strzecha zapraszamy na warsztaty dekupażu z Beatą Franiczek oraz warsztaty robotyki Lego.
A już 2 lutego niespodzianka dla najmłodszych, powiedziała nam Alicja Ploch-Burda.
O godzinie 17 do Domu Kultury zapraszamy rodziców z najmłodszymi dziećmi. Zapraszamy na spektakl Smerfowa Przygoda.
Wszelkich informacji udziela Raciborskie Centrum Kultury przy ulicy Chopina 21 lub pod numerem telefonu 32 415 31 72. Program można też znaleźć na stronie internetowej lub profilu facebookowym Raciborskiego Centrum Kultury.
Dzisiaj dyżur pełnią apteki pod Różami Ogrodowa 40, Centrum Farmaceutyczne, czynna 7 dni w tygodniu od poniedziałku do soboty od 7 do 22 i w niedzielę i święta od 9 do 19 oraz Opawska 33, całodobowa, Centrum Farmaceutyczne, czynna 7 dni w tygodniu przez całą dobę.
To wszystko, co przygotowaliśmy w naszych wiadomościach. Zapraszam na jutrzejsze wydanie. Ja się z Państwem żegnam. Życzę miłego.